A kiedy rząd obniży sobie pensję?
A kiedy redaktorzy obniżą sobie pensje, dziennikarze? No panie redaktor, no można sobie takie same pytania zadawać.
U mnie zostały obniżone w firmie.
No. A, no to chwała, no w takim razie. No to każdy w takim razie pracodawca podejmuje
No w ramach solidarności z narodem. No, wiele osób będzie się borykało z takimi rzeczami, plus wiele osób nawet traci pracę.
takie
Więc dlaczego rząd nie zachowa się solidarnie?
no ale panie redaktor, ja przypomnę, że bo już wcześniej te pensje zostały obniżone parlamentarzystów, innych osób na ważnych stanowiskach.
Parlamentarzystów tak, ale jeśli chodzi o ministrów, no to
Nie czekaliśmy. Znaczy, panie redaktor, no my możemy pracować i za darmo, no oczywiście, prawda, no można też, można w ogóle, no nie, no ale, no wie pani, ale to idzie w stronę absurdu,
nie, no nie sprowadzajmy tego do absurdu, no ale nie wiem, no może wypadałoby na przykład obniżyć sobie o 10% albo o 20%.
ale to idzie w stronę absurdu, może o 50, 80, no dlaczego nie o tyle, prawda, no przecież też można.
No nie, teraz wprowadza pan, panie premierze, rzecz do absurdu, naprawdę.
No panie redaktor, no wie pani, no jak są absurdalne pytania, to są absurdalne odpowiedzi, naprawdę, no bo, no,
Dlaczego? A w Nowej Zelandii taka rzecz ma miejsce. Tamtejszy rząd, premier i ministrowie obniżyli sobie pensje właśnie w akcie solidarności z tym, że społeczeństwo też musi ponosić ogromne ofiary.
a w Ameryce, pani, wie pani, no dobrze, no tak będzie taka decyzja całego rządu, to będą obniżone. No pani, no,
Konfederacja, wolność i niepodległość.